W dzisiejszym odcinku będziemy budować łódki.
Ale po co nam te łódki, Luczek?
Ponieważ tutaj jest taka wielka rzeka i będziemy musieli na niej przetrwać.
O nie, naprawdę, ja nie lubię wody, boję się jej!
Tak więc zacznijmy budować naszą łódkę. Mamy tutaj takie oto przedmioty, dzięki którym będziemy mogli zbudować naszą tratwę.
Luczek, Luczek, zobacz, jaką łódkę superową zbudowałem!
Przecież to jest taka nubska łódka, co ty chcesz na tym popłynąć?
No pewnie, Luczek, chcesz przetestować? Dawaj!
No dobra, w takim bądź razie wsiadamy na tą łódeczkę i dawaj, pakuj się na nią.
Dobra, tylko ja spadnę!
I teraz uwaga, wypływamy na wody, trzymaj się, Pimpek!
O nie, to jest ryzykowne, ale chyba daję radę!
Damy radę, mamy jedno siedzenie, ale w porządku, damy radę. Przyspieszam, uwaga i...
Wow, co ty robisz, Luczek? Ale to jest szalone, uważaj! Nie, spadłem!
O nie, czekaj, spróbuję cię wziąć, o nie, Pimpek, o!
E, wysypałem się!
Dobra widzowie, ale w tym momencie musimy zbudować coś lepszego. Dlatego wejdźmy sobie do menu i kupmy dwadzieścia trzy tysiące złota.
Ty oszalałeś, Luczek, chyba!
Nie, nie oszalałem, to kosztuje dwa tysiące robuxów, okej. Ale teraz nam się pieniążki tutaj zaliczają po boku. Ale teraz możemy kupić więcej rzeczy na łódkę.
Tak, czyli możemy zbudować superową łódeczkę.
Właśnie tak, teraz sobie przeglądam, co możemy kupić. I tutaj mamy taki bloczek chyba kamienia, jak widzisz, którym możemy budować. Uwaga, patrz, kupiłem za dwieście pięćdziesiąt chyba dolarów.
I co on tutaj robi? Chyba jest troszeczkę trwalszy.
Tak jest, widzisz, możemy teraz kłaść te klocki i zrobić jak najlepszą łódkę.
O matko, nie mogę się doczekać. Dawaj, zbudujmy jak największą.
Czekaj, mam tutaj sposób, jak kłaść te klocki równo. Trzeba ustawić tylko kamerę w odpowiedni sposób i one normalnie się fajnie układają.
Jak ty to tak dobrze robisz? Ej, też tak chcę.
Ale brakuje nam już bloków, więc otwórzmy sobie tutaj taką legendarną skrzynkę za czterysta złota. Uwaga, kupujemy ją i uwaga, wow, ale bloki!
Co to jest?
Dostaliśmy naprawdę dużo rzeczy. W takim bądź razie teraz możemy je użyć w naszej łódce. Zobacz, nawet mamy drzwi w naszej łódce.
Ja nie mogę i nie mogę ich otworzyć. A, pomocy!
Drzwi nie są tutaj ważne, ale ważny będzie mój tron, na którym będę siedział. Zobacz to, Pimpek!
Ej, to ja będę na nim siedział. Haha, i co?
Nie ma mowy, twój tron będzie taki o, troszkę mniejszy, ale w porządku, dasz sobie radę, co?
O nie, czemu mój tron jest taki słaby?
Ciesz się, Pimpek, że w ogóle masz na czym usiąść. Dodajmy tutaj jeszcze troszkę bloczków i nasza pierwsza oficjalna łódka jest już skończona, Pimpek. Dawaj, wsiadamy i lecimy.
Jak ona wygląda? Dawaj, startujemy!
W takim bądź razie klikamy, żeby wyruszyć na wody i wow, trzymasz się, Pimpek?
Daję radę. Dobra, lecimy do końca. Tylko uważaj, tam są kamienie.
Widzę, jest ich bardzo dużo. I już się zaczynają kamienie. Pimpek, odbijaj w tą stronę, przecież tutaj nie przelecimy.
A, dobra, dobra, czekaj, co my robimy?
Powoli, powoli, dobra, nasza łódka przetrwała. Czy uda nam się przejść do drugiego poziomu? Trzymam kciuki, błagam, błagam.
No musi nam się udać, błagam, Luczek, patrz, ostatni kamień skręcamy i gotowe!
Wow, jesteśmy w kolejnym poziomie, a tutaj już jest ciężej. Przecież nasza łódka nie da rady takim przeszkodom.
O nie, spokojnie, czekaj, wystarczy, że pójdziemy bokiem i patrz, jak dobrze nam idzie.
Tutaj mamy jakiegoś Mikołaja, czy co to jest, stary? To jest chyba jakiś balonik, co to jest? Wow!
Nieważne, szybko idziemy dalej!
To nam dało speeda! A tutaj mamy kolejne pomieszczenie i tutaj są jakieś zębatki. Nie chciałbym w nie wlecieć.
Co to jest? Dobra, nieważne, lecimy, patrz, jak zasuwamy.
Czy ta łódka będzie najlepszą łódką, jaką zrobiliśmy?
Na razie trzyma się naprawdę dobrze. O nie, skręcamy na lilię!
Co to są lilie jak z Minecrafta? Uważaj na nie, Pimpek! A stąd lecą jakieś miecze, uważaj!
Ała, oberwaliśmy chyba!
To są jakieś shurikeny, Pimpek!
Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą!
Zaraz zostaniemy!
I uwaga, kolejny poziom!
Świetnie, ale ta łódka jest dobra. A teraz mamy jakieś inne rzeczy. Nie wiem, co to jest, kaczuszki chyba. A tutaj lecą karty, uwaga!
O nie, szybciutko, widzisz jakieś kulki, wszystko w nas trafia. Nie, nie, nie!
O nie! Ale blisko, uwaga, i dostaliśmy prawie, ale nasza łódka dała radę, ale mamy szczęście. Wow, wszystko w nas strzela.
Niestety mamy mało życia, ale patrz, co jest teraz, jakieś kaktusy i o, o, co to jest przed nami?
Nie wiem, tutaj spadają jakieś rzeczy i talie kart lecą za nami. Tutaj wszystko chce nas zniszczyć.
A, szybko, nie, musimy jakoś skręcić, ale się tu nie da.
Nasza łódka chyba już teraz nie wytrzyma, ona się niszczy.
O, o, obrywamy, zaraz zginę, Luczek!
Spokojnie, damy radę, spróbujmy, spróbujmy.
Jak my jesteśmy daleko, dobra, na tych minach na pewno zginiemy.
Te bomby są naprawdę mocne. Uwaga, nie! Co to są za bomby? Chwileczkę, zaraz zginiemy.
Spokojnie, dam radę, a masz, wow!
Dobra, zaraz nas U F O tutaj wciągnie, szybko, uważaj na te U F O!
Nie pozwolę na to, patrz, jak nam idzie superowo!
A teraz mamy jakieś inne przeszkody i to są chyba jakieś miny. Uważaj, Pimpek, jakieś toksyny, tutaj na pewno nie przeżyjemy. Nasza łódka <laughs> jeszcze się trzyma. Nie gadaj, że wygramy grę za pierwszym razem.
Proszę, chcę to zrobić, ale coś czuję, że ja zginę jako pierwszy, bo mało wytrzymałości jej zostało.
Damy radę, Pimpek, uwaga, lecimy i... Co to jest za tornado przed nami? Uważaj, Pimpek, jeszcze pioruny.
Spokojnie, daję radę, zobacz na to!
Nasza łódka naprawdę za chwilę będzie zniszczona.
To jest przedostatni poziom, widzisz to? Ale o, o, ja chyba nie żyję!
Nie, chwileczkę, tutaj są kamienie, ale tutaj już jest naprawdę ciężko przelecieć.
Spokojnie, dam radę, zobaczymy się w ogóle tutaj zmieścimy?
No właśnie, trzeba uważać, żeby tylko nie obijać naszej łódki. Pimpek, bloki nam się niszczą.
No robię co w mojej mocy, dobra, nie denerwuj mnie, ała!
Ała, nasza łódka już się kurczy. Pimpek, uważaj, za chwilę nasza łódka się cała rozwali.
O nie, mam bardzo mało bloków, czekaj, ale jesteśmy na ostatnim poziomie!
Uwaga, tak jest, to już jest ostatni poziom i za chwilę wygramy.
Oby to był koniec. Uwaga, tam już jest, widzę koniec. Szybko zlatujemy na dół w chmury, ale wodospad.
Widzisz to?
Au, i tutaj są kolce, ale daliśmy radę. Uwaga, kolce, o nie, zniszczyły nam wiatrak, ty to widzisz? I ja już nie mogę nic siedzieć. Siedzę, jestem teraz na łódce.
O nie, ja, ja mogę siedzieć natomiast, ale faktycznie, czekaj, chyba nam się uda. Może wyjdę z tej łódki.
Zostań, Pimpek, zostań, a tam już jest skarb. Czy przeszliśmy grę tak szybko?
Nie wierzę w to, ale to było proste, jesteśmy najlepszymi marynarzami.
Zobacz to, Pimpek, już mamy nasz skarb, ale była łatwa ta rzeka.
Ale pytanie, co jest w środku tej skrzynki?
No właśnie, ta skrzynka jest cała złota. Pimpek, spróbujmy ją otworzyć. Uwaga i pum, ile złota wygraliśmy!
Jesteśmy bogaci, o tak!
I dostaliśmy jakiś nowy blok. A w tym momencie zbudujmy największą łódkę, jaką widzieliśmy.
Ja nie mogę, serio, Luczek, nie wierzę ci!
Teraz zbudujemy takiego wielkiego kwadrata. Dlatego na samym początku musimy sobie kupić w sklepie miarkę. Tak jest, żeby skalować nasze rozmiary. Proszę bardzo. I dzięki temu, jeżeli sobie położymy jakiś blok i będziemy go chcieli wyskalować, to możemy sobie go skalować w różne strony. Widzisz to, Pimpek?
Ale ty zrobiłeś to szerokie i to jest po prostu perfekcyjne!
Tak jest i w tym momencie musimy to zbudować, ale jako taki wielki kwadrat. Dlatego potrzebujemy dużo desek, więc wejdźmy sobie oczywiście do sklepiku i kupmy sobie deski, ale bardzo dużo tych desek. Pimpek kupuje ich naprawdę dużo, za cztery tysiące golda, osiemset sztuk.
Ile desek, my tyle nie potrzebujemy!
Spokojnie, za chwilę ci pokażę, że są nam potrzebne. Postawmy oczywiście jeden klocek, a teraz zobacz, co zrobimy. Możemy sobie go rozszerzyć w jedną i drugą stronę i zrobić go tak w górę.
Wow, co ty zrobiłeś? Ale wielki kwadrat!
To jest za mało, zróbmy go więcej. Dlatego podnieśmy go tak wysoko. Jestem ciekawy, jak ten kwadrat sobie poradzi oczywiście na tej rzece.
Ale Luczek, jak my się tam dostaniemy? Przecież my nie wejdziemy tutaj!
No właśnie, i teraz musimy wykombinować drabiny. Dlatego wejdźmy sobie do sklepu i zakupmy takie oto drabinki. Po nich można się wspinać, ale brakuje nam ich, więc zróbmy tutaj takie podbudowanie z klocków, Pimpek.
Ale to super wygląda i to jest taki twardszy materiał!
Tak jest, ale ta łódka i tak jest za mała. Zróbmy ją jeszcze wyższą. Więc uwaga, przeciągamy to w górę i pół. Widzisz to? Ale to jest duże.
Ja nie mogę! Jakie to jest wielkie!
Za chwilę będziemy startować, Pimpek. Ale oprócz tego dajmy sobie takie skrzynki po bokach, widzisz to?
Co jest? Co one robią? Są takie anielskie! Ej, przewaliłeś mnie!
Przepraszam cię, Pimpek, one może pomogą nam wygrać tą konkurencję.
Ale zapomniałeś o najważniejszym. Gdzie są niby siedzenia?
Właśnie tak, stawiamy tutaj siedzenia, a nawet stawię ich więcej, widzisz to?
Ej, czy my będziemy mieć jakichś gości? Ale fajnie.
Tak jest, a teraz dajmy sobie oczywiście tutaj taki motor napędowy. I mam jeszcze tutaj takie coś do strzelania, ty to widzisz, Pimpek?
Co jest? Czy my będziemy mogli strzelać w kamienie?
Tak mi się wydaje, może to będzie niszczyło je. Poza tym zróbmy sobie tutaj takie oto szyby, żeby oczywiście nic nas nie uderzyło.
O tak, trzeba się zawsze zabezpieczyć.
Nasza łódka wydaje się być już gotowa, więc Pimpek, wsiadamy na nią i oczywiście startujemy. Zobaczymy, jak teraz uda nam się płynąć. I dobra, wystartowaliśmy, Pimpek, jesteś tutaj?
Ja nie mogę, ale mi się wysoko siedzi, to jest superowe.
Spokojnie, za chwilę zobaczymy, jak sobie nasza taka kwadratowa łódka poradzi z wszystkimi przeszkodami.
Chyba sobie nie poradzi, przecież my jesteśmy tacy wielcy, że walniemy we wszystko.
No właśnie, za chwilę się to okaże, ale mamy ochronne szyby, to wszystko powinno zadziałać. Uwaga, pierwsze jakieś... O nie! <laughs> Co to jest?
Ła, ej, dobra, żyjemy chyba jakoś, ale nie możemy zsiąść z krzesełka.
No właśnie, przecież teraz jak spadniemy, to prosto do wody, a ta woda nas zabije, nie możemy tego tak zrobić. Dobra, postaram się to przekierować, Pimpek.
A, dawaj, ale my jesteśmy wolni, no nakieruj nas na środek.
Dobra, dobra, chwileczkę, Pimpek, to nie jest takie proste. Uwaga, musimy sobie teraz jechać i pum, okej.
O M G, nie jest dobrze, Luczek, wydaje mi się, że za, za daleko nie zajdziemy.
Za chwilę się to okaże, dajemy radę, już przechodzimy dalej. Kolejny poziom, te zębatki, uwaga, czy damy radę, Pimpek? Dawaj no może na górę, o, co ty na to?
Ej, ja nie wiem, czy ja to przeżyję. Ej, czekaj, zablokowałem się między krzesłami, widzisz to?
D- widzę to, ale dasz radę, dawaj, Pimpek, spróbuj.
Nie, nie wskoczę, na pewno.
Dawaj, próbuj, no proszę cię. Tak, tak, tak.
Czekaj, daję radę! Nie, spadłem!
Tu masz wejście, tu masz wejście, Pimpek.
Próbuję, ej, czekaj, nie, jestem... A, zginąłem.
O nie, Pimpek zginął, widzowie, w takim bądź razie sami musimy próbować przejść ten cały tor oczywiście na tej kwadratowej łódce. Teraz mamy tutaj zębatkę, którą chyba ominiemy, uwaga, putum, tak. I uwaga, przechodzimy dalej do kolejnego poziomu, a teraz mamy tutaj jakieś pianina, co to jest? I tutaj nuty lecą w nas. Ała, dostajemy, widzowie, nie mamy gdzie się schować, jesteśmy tam przy motorach. Nasza łódka już chyba dalej nie popłynie, o nie, atakują nas nuty. Dobra, widzowie, ta łódka chyba jest słaba, nic innego nie zrobię, nawet się nie ruszę stąd.
Luczek, dawaj, życzę ci powodzenia, musisz to wygrać.
No dobra, w takim razie uwaga, spróbujmy wsiąść za stery. To będzie naprawdę ciężkie zadanie, ale uwaga, czy nam się uda? Proszę, wejdź za stery. Tak jest, jesteśmy i uwaga, ruszyliśmy! To jest, to się udaje!
Luczek, ciśnij, wierzę w ciebie z całego serca.
Już cisnę! Tutaj normalnie wszystkie nuty na nas lecą!
Musisz dać radę, błagam cię, dojść do końca.
Spróbuję uciec od tych nut, ale to jest ciężkie, uwaga, nie, spadłem teraz na ziemię, co to jest? Ty to widzisz?
O nie, niestety mogę ci tylko kibicować.
Dobra, ale teraz mamy kolejny poziom i tutaj są kule do kręgli, naprawdę! Przecież ja naprawdę jestem w najgorszej sytuacji, uwaga, kule do kręgli lecą na nas, nie, nie, prosto we mnie, putrz, o nie, i dostałem, proszę, nie chcę dostać, a, umarłem, no dobra. Ta kwadratowa łódka chyba nie była najlepsza.